Kinga jest załamana i nie wie, co robić. Irek odrzucił jej propozycję seksu w zamian za umorzenie długu. Koleżanka z klasy Kingi Agata chce wesprzeć przyjaciółkę i namówić ją, żeby powiedziała o wszystkim nauczycielom.
Posłuchałam Aśki i zaproponowałam Irkowi seks.
Boże. No i co?
No wyśmiał mnie. Wyszłam na totalną idiotkę. Nie wiem, co mam teraz zrobić.
Wiesz, co masz zrobić? Powinnaś pójść do nauczycieli i powiedzieć im, co ci grozi ze strony Irka. Tym bardziej, że oni wszyscy wiedzą, wiedzą, że on nie jest święty i na pewno ci pomogą.
Chyba tak zrobię.
No, myślę, że tak powinnaś. Tym bardziej mogę z tobą iść do pokoju nauczycielskiego, jak chcesz.
Nie, nie, wiesz co, ja sama to załatwię.
Na pewno?
Tak, widzimy się na lekcji. Na razie.
No, na razie.
Kinga i Agata nie wiedzą, że ich rozmowę słyszała Iwona Małkowska. Złośliwa koleżanka ma zamiar wykorzystać usłyszane informacje.
Cycki nie teraz.
Irek, możesz mnie posłuchać, cycuszku? Słuchaj, rybak, rybak właśnie poszła na ciebie nakablować do pokoju nauczycielskiego.
Co? Ej, masz przesrane, leć, biegnij, leć!
No to
Leć, biegnij!
Irek nie zamierza dopuścić do tego, żeby nauczyciele dowiedzieli się, że pożycza w szkole uczniom pieniądze na procent. Musi powstrzymać Kingę.
Zostaw mnie, Irek!
Pokażę pukanie.
Irek, zostaw!
Ryjko.
Ktoś tu pukał?
A, to chyba dla żartu mi się wydaje, ale...
Cwaniaro pieprzona, tak chcesz grać? Takie karty?
Zostaw mnie, kretynie, Irek, pogięło cię?
Pokażę zaraz.
Pogięło cię?
Wreszcie ryj zamknęłaś. No chodź tutaj. Teraz będziesz miała swoje pukanie.
Co się tutaj dzieje? Co ty robisz?
Co to?
Irek, stój, zatrzymaj się!
Jezus Maria, Kinga!
Kinga?
Kinga jest nieprzytomna po tym, jak Irek ją uderzył. Na szczęście chłopak nie zdążył jej zgwałcić, bo nauczyciele w porę pojawili się w szatni.
No bo ona pożyczyła od niego pieniądze na procent i nie miała jak oddać. Zresztą tak robi z każdym, a potem grozi pobiciem. Jezu, Kinga!
Kinga? Kinga, ocknij się.
Jezus Maria.
Kinga? Kinga!
Kinga!
Ale on jej przyłożył. Chciałam, żeby ją nastraszył, bo jej nie lubię, ale nie wiedziałam, że ją tak pobije i będzie chciał zgwałcić. Nie chciałam, żeby się tak skończyło.
Tymczasem Fabian i Maciek wchodzą razem do pracowni historycznej. Chcą przestraszyć Zbigniewa Małka i spowodować wybuch w klasie. Fabian chce, żeby nauczyciel odwołał spotkanie z jego rodzicami i dał mu spokój. Uczenie znalazł w internecie pomysł na to, jak wywołać wybuch.
Jak Małek namoczy gąbkę, to chłopie, gąbka wypierdzieli w kosmos, polecą iskry i będzie huk.
No i nie urwie mu ręki? Przecież mieliśmy go tylko nastraszyć.
Nie, co ty, nie urwie. Dobra, ja spadam, nie chcę, żeby mnie przy tym zobaczył, a ty się pośpiesz.
Okej.
Maciek tak naprawdę nie chce zrobić krzywdy nauczycielowi, jednak kolega szantażuje go, że powie, że to przez niego został ranny. Maciek nie chce mieć kłopotów, dlatego robi, co każe mu Fabian.
Hej.
Wkrótce do klasy wchodzi Zbigniew Małek z nową praktykantką, studentką historii. To kobieta będzie dziś prowadzić lekcję zamiast historyka.
O, dziękuję bardzo. Śliczna klasa i wszystko pięknie, ładnie, ale jestem tak zestresowana, jeszcze nigdy nie prowadziłam zajęć z gimnazjalistami.
Spokojnie, spokojnie. Ja będę tutaj siedział, pilnował wszystkiego, także proszę się nie bać. Ja idę sobie zrobić kawę.
Dziękuję bardzo.
Czy pani też chce może?
A chętnie, chętnie poproszę. A ja w tym czasie tablicę zmyję.
Oczywiście.
Gąbka, którą praktykantka chce zetrzeć tablicę, okazuje się zbyt sucha. Kobieta wychodzi, żeby ją namoczyć. Nie wie, że w gąbce jest potas, który wybucha w reakcji z wodą.
O kurde, Fabian chciał się zemścić na Małku, a dzisiaj zamiast niego lekcję poprowadzi jakaś nowa. Wzięła gąbkę i jak ją namoczy, to przecież ta gąbka wybuchnie. Muszę coś zrobić, żeby ją zabrać.
Stary, i co, zrobiłeś to?
Maciek martwi się o praktykantkę, która poszła zmoczyć gąbkę. Chce ją powstrzymać, bo obawia się, że eksplozja zaplanowana po to, żeby wystraszyć Zbigniewa Małka, może ranić kobietę.
Tak?
Mogę tę gąbkę?
A dlaczego miałabym ci ją dać?
No, namoczę ją dla pani. Po co ma sobie pani brudzić ręce?
Ojej, jak miło. Nie, nie, dziękuję, naprawdę, dam sobie radę.
Ale ja naprawdę mogę to zrobić.
Jakie miłe dzieci są w tej szkole. Czemu ja się tak stresuję? Nie, nie, dziękuję, dziękuję.
Stary, i co teraz?
No nie wiem.
Przecież to nie ona miała oberwać. Może ten jakiś nie wypał i nie zadziała.
No mam nadzieję. Ej, idzie.
Ty nic oko dy, dymi się.
Ej, idziemy. Dymi się, patrz.
A! Ała!
Substancja, którą uczeń umieścił w gąbce, boleśnie poparzyła rękę praktykantki.
Trzymaj, trzymaj to. Nic pani nie jest?
Poparzyłam sobie rękę, ta gąbka zaczęła dymić.
Skąd ten dym? Co to za ogień?
Gdzie, gdzie jest, gdzie jest gaśnica?
U mnie w kantorku jest. Co się pani stało?
Poparzyłam się. O Boże.
Ja panią zaprowadzę do higienistki.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Spokojnie, pomalutku. Wszystko okej?
A, nie, boli jak...
No.
Ja pieprzę, jaki dym! Mam nadzieję, że ta babka nie zapamiętała, jak wyglądam. Nie wie, z której jestem klasy, ani jak się nazywam. Cholera, niepotrzebnie się wystawiłem, no ale chciałem jej zabrać tą gąbkę. Żebym teraz nie miał przez to przesrane.
Zbigniew Małek prowadzi roztrzęsioną praktykantkę do pokoju nauczycielskiego. Higienistka opatrzyła rękę kobiecie. Studentka jest przerażona tym, co się stało.
Zdaje się, że mamy piromana w szkole, który podkłada bomby.
Zaraz zadzwonię na policję. Boli?
Boli, cały czas boli.
Co się stało z tą ręką?
A, to gąbka. Namoczyłam ją, zrobiła się gorąca, zaczęła dymić. Poparzyłam sobie całą rękę.
O.
Dobrze, że nie dałam jej temu uczniowi.
Któremu uczniowi?
Um, jeden chłopiec y, pytał, czy może za mnie namoczyć gąbkę.
Jak wyglądał?
Ciemne włosy, trzynaście czternaście lat.
No i co?
Dalej uważacie, że to któryś z uczniów robi głupie kawały, tak?
Ja nawet jestem pewna, Marysiu, bo z mojej pracowni zniknęło parę gramów potasu. Właśnie chciałam ci to zgłosić.
Aha.
A wiecie, że parę gramów potasu w zetknięciu z wodą powoduje eksplozję?
Dobrze, Zbyszek.
Ale z samą
Zbyszek, Zbyszek, przepraszam, przejdź się z panią po szkole, może rozpozna tego, który y, chciał jej zabrać gąbkę.
Tak, wystarczy ją nam...
Jasne, jasne. Pani pozwoli? Zdaje się, że mam pewne podejrzenie. Proszę bardzo.
Kto chce przy tablicy odpowiedzieć?
Maciek i Fabian siedzą przerażeni na lekcji fizyki. Uczniowie mają nadzieję, że nie wyjdzie na jaw, że to oni są odpowiedzialni za wybuchy i wypadek stażystki.
Przepraszam, Andrzej, że przeszkadzamy. Mamy małą sprawę.
Co się stało?
To jest pani praktykantka od historii. Szukamy pewnej osoby.
Aha.
Pewnych osób. Niech się pani rozejrzy.
A o co chodzi?
Nieważne. Rozpoznaje pani kogoś?
Tak, to ten chłopiec z tyłu. Jestem pewna.
Maciek, wstań.
A i kolega w pomarańczowym chyba też z nim był.
No panowie, spakujcie swoje rzeczy i chodźcie ze mną.
Ale proszę pana, ja nic nie zrobiłem.
I Ja też nie, ja tylko chciałem być miły.
Oczywiście. Jesteś miły. Wszystko wyjaśnicie w gabinecie pani dyrektor. Zapraszam. Zdaje się, że mamy naszych małych piromanów.
Przestraszeni gimnazjaliści idą na rozmowę z wicedyrektor Marią Borkowską. Czują, że teraz wyda się, że to oni są sprawcami wszystkich wybuchów.
No co macie do powiedzenia na temat gąbki, panowie?
No ale my nic nie zrobiliśmy.
Ty wziąłeś gąbkę od pani praktykantki, tak?
No, Bo chciałem być miły.
Dlaczego?
Mhm.
Miły.
Maciek, przestań zmyślać. Wiedziałeś, co jest w gąbce?
Oczywiście, że wiedzieli, dlatego ją wzięli. Chcieliście zrobić kawał, a potem się wycofaliście, co?
Ja nic nie chciałem zrobić. Ja byłem tam tylko przez przypadek na korytarzu.
No, przypadkiem, przypadkiem. Wczoraj był dym za szkołą, przypadkiem. O mało ci ręki nie urwało za szkołą, przypadkiem. I dzisiaj, kiedy wybuchł potas, też byliście w pobliżu przypadkiem. Chcesz mi powiedzieć, że to był jeden wielki przypadek?
Ale to nie ja, to on.
Co? Teraz chcesz zwalić wszystko na mnie? A kto wymyślił, żeby nastraszyć?
Co ty, co ty, co ty powiedziałeś? Kogo nastraszyć?
No.
No mów.
No mówcie. Słuchajcie, policja i tak przeprowadzi śledztwo i dojdzie do tego, kto spowodował wybuchy. Więc dla waszego dobra lepiej będzie, jeśli przyznacie się sami, tak?
Ale nie mam się do czego przyznawać. To przez niego mam poharataną rękę.
Ale to ty chciałeś się zemścić na profesorze i zmusiłeś mnie, żebym napchał potasu do gąbki.
Nieprawda.
Prawda, nie wrobisz mnie w to. Powiedziałeś, że profesor Małek się na ciebie uwziął.
I dlatego chciałeś mu zrobić krzywdę? Czy wy zdajecie sobie sprawę z tego, co się mogło zdarzyć?
Czy to do was dociera?
No przecież nic by się takiego nie stało.
Nie stało? To przeczytałeś w internecie, tak? No to spójrz sobie na swoją rękę. Po tamtej eksplozji tak wygląda. A tak w ogóle to, to po co ona była?
No, tamte były dla zabawy.
Dla zabawy. To dziękuję. Dobrze, Wracajcie na lekcję.
Możecie się spodziewać... Możecie się spodziewać poważnych konsekwencji.
Na razie.
Cześć.
Nie spodziewałam się, że Maciek i Fabian zechcą zemścić się na jednym z nauczycieli, planując niebezpieczną eksplozję. Do czego jeszcze mogliby się posunąć, gdybyśmy ich nie przyłapali? Dziwię się tylko, że pierwszy wybuch ich nie powstrzymał i nie wywołał żadnej refleksji.
Ej, Maciek, czekaj. Sorry.
Fabianowi jest głupio, że wykorzystywał kolegę i zabrał mu jego sprzęt. Chce go przeprosić i dalej się z nim przyjaźnić. Jednak Maciek jest wściekły i nie zamierza dłużej utrzymywać znajomości z Fabianem.
No ja też mam przerąbane.
Guzik mnie to obchodzi. Najpierw mnie szantażowałeś, a później jak przyszło co do czego, to chciałeś, żebym tylko ja był wszystkiemu winien. Odwal się ode mnie.
No, Maciek, czekaj, no wyluzuj.
Spadaj.
Kilka dni później Irek Sobczak, który pożyczał uczniom pieniądze na procent, a potem dotkliwie pobił i usiłował zgwałcić w szatni Kingę Rybak, został wezwany przez wicedyrektor Marię Borkowską. Kobieta nadal jest wstrząśnięta zachowaniem ucznia.
No miło cię widzieć w szkole. Masz mi coś do powiedzenia?
Nic pani nie mam do powiedzenia.
A ja tak. Po pierwsze, przygotujesz mi listę wszystkich uczniów, którym pożyczałeś pieniądze. Po drugie, zwrócisz wszystkie odsetki, które od nich dostałeś, tak?
Wal się.
Słucham?
Wal się po prostu, wal się.
Jak ty do mnie mówisz?
W dupie to mam, nic mi pani nie udowodni. Nie było żadnej lichwy ani gwałtu. Same pierdoły to są jakieś.
Ja nie, ale policja tak. Aha, i jeszcze jedno. W trybie natychmiastowym zostajesz skreślony z listy uczniów. Rozumiesz?
No i bardzo dobrze, w dupie mam szkołę pieprzoną. Żygam tym.
Ty chyba nie zdajesz sobie sprawy z tego, że za próbę gwałtu, pobicie i wyłudzanie pieniędzy od uczniów grozi ci ładnych parę lat więzienia.
tysiąc pięćset, sto dziewięćset od razu.
Dzień dobry, policja.
Dzień dobry.
Ty jesteś Irek Sobczak?
No bo co?
To jesteś zatrzymany w związku z podejrzeniem pobicia, wyłudzenia i usiłowania gwałtu. Jedziemy na komisariat.
I co, niby ile dostanę za to?
Dowie się wszystkiego na komisariacie.
A jak masz na imię?
Grzesiek.
Czternastoletnia Natalia zakochuje się w licealiście.
Nie wiem, co mi się ostatnio stało, ale Grzesiek przestał mi się w ogóle ostatnio podobać.
Nastolatka chce rozstać się ze swoim chłopakiem, ale nie wie, jak mu to powiedzieć.
No, dziewczyną.
Dziewczyna wymyśla, jak go do siebie zniechęcić i sprawić, by to on z nią zerwał.
Wiesz co, jak ci nie pasuje, to zawsze możesz ze mną zerwać i tyle.
Widzisz ten srebrny wóz?
Szesnastoletni Remik chce pomóc starszemu bratu, który właśnie wyszedł z więzienia.
Wynagrodzę ci to. Myślałem, że młody nie pójdzie na ten układ, ale okazało się, że to kawał frajera.
Remigiusz, wysiadaj z tego samochodu!
Gimnazjalista wierzy w długi brata i kradnie dla niego samochód nauczyciela.
Ty idioto!
Ej, zostaw go, co robisz? Będziesz miał jeszcze większe kłopoty.
Ubieraj się i stąd.